Witam na portalu Radomsko24.pl. Dzisiaj gościem programu W Temacie będzie Przemysław Drozdek, kierownik kancelarii dyrektora Szpitala Powiatowego w Radomsku. Zapraszam do wysłuchania tej rozmowy. Witam Państwa, tak jak wcześniej już zapowiedziałem, dzisiaj Państwa i moim gościem jest Przemysław Drozdek, kierownik kancelarii dyrektora Szpitala Powiatowego w Radomsku. Witam serdecznie, Panie Przemysławie.
Dzień dobry.
Za nami kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i zawsze po zakończeniu takiego finału radomszczanie zaczynają dyskutować między sobą, no właśnie, co trafi do Szpitala Powiatowego w Radomsku. Skoro również dołożyliśmy cegiełkę w kolejnym finale, to powstają właśnie takie pytania. Czy z tych pieniędzy coś będzie dla Radomska? Bo jeszcze pamiętam w czasach no już zamierzchłych było, ktoś pomyślał sobie tak, że skoro Radomsko na przykład uzbierało 100 tysięcy, to za te 100 tysięcy powinien być kupiony sprzęt do szpitala w Radomsku. A to niestety tak nie jest, bo te procedury są bardzo długie, bardzo ważne. Czy jest pan mi w stanie powiedzieć do tej pory sprzęt, który trafił z tym serduszkiem charakterystycznym do Szpitala Powiatowego w Radomsku, w jakiej wartości był?
To jest sprzęt według naszych szacunków o wartości ponad 1 300 000 złotych. Tylko w tamtym roku, w 2022, otrzymaliśmy sprzęt wartości prawie 200 tysięcy złotych od Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem wsparcie dotyczyło zespołów ratownictwa medycznego. Zespoły te otrzymały głównie zespoły specjalistyczne.
W 2022 mówimy.
W 2022 roku zespoły specjalistyczne otrzymały urządzenia do kompresji klatki piersiowej, plecaki pediatryczne oraz dwa aparaty USG od Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Ja może to powtórzę za panem, że do tej pory sprzętu trafiło za 1 300 000.
Dokładnie tak.
Czy gdyby nie orkiestra, to takie pieniądze udałoby się wyasygnować? Bo to oczywiście to powinny być pieniądze z budżetu państwa, jeżeli chodzi o wsparcie finansowe na zakup sprzętu. Trudno by byłoby pozyskać taką kwotę?
Myślę, że tak. Tym bardziej, że Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przekazuje dość nowoczesny sprzęt. Zawsze jest to sprzęt, który w danym momencie jest takim sprzętem topowym, zarówno w odniesieniu do osób starszych, jak również dla dzieci. Są takie sprzęty, które tak naprawdę pojawiają się w niewielu szpitalach. No i ten sprzęt rzeczywiście fundacja zawsze kupuje, biorąc pod uwagę pewne własne dostrzeżone spostrzeżenia, jak również pewne zapotrzebowania ze strony szpitali.
To właśnie, jak to wygląda? Czy wy wystawiacie jakąś rekomendację ze swojej strony, jaki sprzęt potrzebujecie, co w szpitalu jest niezbędne? Czy to Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy robi taki wywiad wśród szpitali powiatowych w całym kraju i nie tylko, jaki sprzęt jest tam najbardziej potrzebny? No bo wiadomo, że to się wiąże również z hasłem przewodnim, na co te pieniądze są zbierane, tak jak w tym roku były zbierane na walkę ze sepsą.
Te dwie drogi, które Pan wymienił, jak najbardziej one są dostępne. Zawsze szpital pod koniec roku, znając już hasło przewodnie finału, stara się przesłać do Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy swoje zapytanie, w którym ustawia się, to może tak powiedzieć, o sprzęt, czyli argumentuje to zarówno statystyką, ilością osób hospitalizowanych, jak również chęcią pozyskania tego sprzętu. Wykazuje, ile ma specjalistów w danej dziedzinie i takich osób, które mogłyby ten sprzęt obsługiwać. I oczywiście druga strona to Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zbiera te wszystkie informacje, analizuje je, wie, jaki sprzęt w danym finale będzie kupowany i kieruje do szpitali tak zwane ankiety, które pogłębiają ten wywiad, który został skierowany w pismach i na podstawie tych ankiet potem ten sprzęt trafia do poszczególnych placówek.
Ta procedura długo trwa, bo rozumiem, tak jak teraz, zakończył się finał, 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czyli kiedy taka procedura może się rozpocząć? O co wy byście teraz po tym kolejnym finale no, prosili, no tak bym to określił.
Taką wstępną analizę już żeśmy zrobili. Na pewno chcielibyśmy pozyskać sprzęt do diagnostyki sepsy. Najczęściej są to urządzenia laboratoryjne. Tutaj rozmowy wstępne z Fundacją Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już żeśmy przeprowadzili. Być może będzie szansa na pozyskanie takiego sprzętu, tylko pamiętajmy o tym, że są większe ośrodki o wyższej referencyjności, które również takiego sprzętu potrzebują. Natomiast ten kontakt z fundacją jest zawsze bardzo szybki. Ta ankieta w momencie, kiedy do nas przychodzi, mamy kilka dni na to, żeby ją uzupełnić, odesłać do fundacji, najczęściej drogą mailową, potem listowną, oryginał tego dokumentu. I fundacja po przeprowadzeniu konkursu przesyła do nas takie oświadczenie o możliwości przyjęcia lub też odmowy przyjęcia tego sprzętu. Po podpisaniu już wszystkie firmy, które wygrały dane postępowanie, kontaktują się ze szpitalem w celu dostarczenia tego sprzętu.
Czyli, a jak wyglądało to do tej pory? Czy więcej było tych takich sytuacji, że otrzymaliście odmowę, czy bardziej na pozytywne były to sprawy, pozytywnie załatwione sprawy?
Musimy ważyć możliwości fundacji, natomiast ilekroć zwracaliśmy się z pewnym zapytaniem o sprzęt dla naszego szpitala, to po drugiej stronie fundacji zawsze było zrozumienie pozyskania tego sprzętu i oczywiście w miarę możliwości dostępnych środków finansowych, które fundacja posiada, zawsze jakiś tam sprzęt, o który wnioskowaliśmy, jak nie w jednym, to w drugim finale do nas trafia.
Tu już wspomnieliśmy w rozmowie, że trudno zliczyć wszystkie urządzenia kupione przez ostatnie lata przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy do Szpitala Powiatowego w Radomsku, ale czy pamięta Pan sprzęt, który taki z najwyższej półki i najdroższy, który w tym okresie trafił do naszego szpitala w Radomsku?
Jeśli chodzi o sprzęt, to najdroższy pewnie aparat USG dla potrzeb oddziału neonatologicznego, urządzenie Infant Flow do bezinwazyjnego wspomagania oddychania, inkubator transportowy. Natomiast biorąc pod uwagę wielkość wyposażenia, to przoduje tutaj Zakład Pielęgnacyjno-Opiekuńczy, gdzie Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wyposażyła nas w łóżka, materace przeciwodleżynowe dla większości całego zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego. Dodatkowo przekazała ssaki elektryczne, aparaty EKG i kardiomonitor.
Jaka to była wartość, możemy określić?
To była wartość około 300-400 tysięcy złotych.
Kwotowo? Ile to łóżek było na tym oddziale jest teraz?
Myślę, że to było około 30 łóżek wtedy, kiedy te łóżka żeśmy pozyskiwaliśmy. Dodatkowo były jeszcze szafki przyłóżkowe, także wszystkie łóżka w naszym zakładzie w większości były wymienione na nowe.
Panie Przemku, co by Pan powiedział teraz tym wszystkim, którzy dość sceptycznie podchodzą do właśnie tej akcji orkiestry, która co roku gra w całej Polsce, na całym świecie, również śmiało można powiedzieć.
Oczywiście, że warto grać z Wielką Orkiestrą Świąteczną Pomocy, natomiast w momencie, kiedy nie chcemy uczestniczyć w tym, to chociaż nie przeszkadzajmy w zbieraniu tych środków finansowych, bo też nigdy nie wiemy, czy trafiając do szpitala urządzenie z serduszkiem WOŚP-u nie będzie ratowało nam życia.
No właśnie, wejdę Panu w zdanie, bo bardzo często tacy sceptycy, którzy krytykują później, gdy niestety odpukać, znajdą się w trudnej sytuacji, znajdą się w szpitalu i widzą sprzęt, przy którym leżą, który ratuje im życie, widzą to serduszko, no tak sądzę troszeczkę, no mają pewnego, nazwijmy to, moralnego chyba kaca, jeżeli to kiedyś krytykowali.
Myślę, że jest grupa takich osób, która może nie wspiera fundacji, ale docenia zadania, które fundacja wykonuje. Bo pamiętajmy o tym, że Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to nie tylko jeden wielki finał raz w roku, ale również realizacja mnóstwa różnych programów profilaktycznych, chociażby Wspomagania kobiet z cukrzycą w zakupie pompy insulinowych, czy też uczenie pierwszej pomocy, czy też badanie słuchu przesiewowego noworodków, czyli szereg różnych działań, które fundacja podejmuje dla całej populacji Polski.
To są zadania, którymi się fundacja nie chwali, a to jest szereg takich naczyń połączonych, bo najczęściej to słyszymy tak, jest finał, są pieniądze, zakupiono jest sprzęt, ale to nie wszystko.
Oczywiście, że tak. My braliśmy też udział i bierzemy nadal w programie bezinwazyjnego wspomagania oddechu noworodków. To jest taki program, który był pionierski w okresie, kiedy zaczął funkcjonować w naszym państwie. Zbieramy dane, dzięki temu wiemy, ile tych noworodków wymagających wsparcia oddechu jest. Mamy też procedury do badania słuchu, więc to są te wszystkie te działania, które jakby nie widać na co dzień, kiedy Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy funkcjonuje, ale one są dostępne w szpitalu.
Jak trwa długo ta procedura od <clears throat> przepraszam, aplikacji tych <clears throat> dokumentów do czasu otrzymania sprzętu?
Różnie to bywa. Czasami trwa to około roku, czasami pół roku. Jest to uzależnione od ilości przeprowadzonych postępowań konkursowych, przetargów przez fundację oraz kolejnymi etapami dostarczania tego sprzętu, szkoleniem personelu i wdrażania tego sprzętu do pracy w szpitalu.
I jeszcze jedno pytanie nurtuje mnie. Jeżeli dzisiaj mamy styczeń 2023 roku, to jeżeli będziecie aplikować o sprzęt, który potrzebujecie, kiedy on fizycznie trafi do szpitala w Radomsku?
Albo pod koniec tego roku, albo na początku przyszłego roku. Takie są mniej więcej procedury przetargowe, jak również dostarczanie poszczególnych części do naszego szpitala.
Dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę. Myślę, że dla tych wszystkich niedowiarków i ci wszyscy, którzy sceptycznie podchodzą co roku, gdy gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, te liczby, że do Szpitala Powiatowego w Radomsku do tej pory trafił sprzęt za ponad 1 300 000 złotych. Chyba ta kwota coś mówi. Dziękuję jeszcze raz za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne programy W Temacie w poniedziałek, środę i piątek o godzinie 19:45. Do usłyszenia i do zobaczenia.